Siema, z Kakunek, a ze mną jest, tu jest i witam was w drugim odcinku serii Igrzysk Śmierci na Minecraft, na tym samym serwerze.
Dawid! Kamerzysta!
Dobra, pomyślałem sobie, że albo sobie zapamiętać z pierwszego odcinka, jaki to był serwer i adres, albo po prostu ktoś wygra w konkursie. Ale póki co konkurs nie jest w ogóle szykowany. To były zombie, to było zombie, dobra. Sprawdzę na tablicę. Dobra. Ym, pustynia, kopalnia. Dobra, teraz będę sobie w myślach patrzeć. O, dobra. Tak czy siak, póki co to sobie polatamy. Zostawiłem tam wszystkie itemy, dlatego że to jest taki... Bo tam sobie zaznaczyłem dom i jak będę chciał tam wrócić, to sobie pójdę tutaj.
Co tu jest?
Wiesz, co to było? Ła! Zabijają! Ratuj śmietanę! Ratujcie pana śmietankę! Za dużo ich tu jest! Kiedy miałem diaksowy, to się tak nie wbijały, a w końcu ktoś mnie zabrał. Oki. O, ja cieniu, spawn jest odkryty. Dobra, mam chwilę, żeby się rozejrzeć.
Ty już tam sprawdził.
No właśnie, wiem. Dobra, dwa. O kurde, masz żelazno, masz żelazno. To ja uciekam, tylko założę to. Idź, idź! Idź stąd, debilu! Albo dobra, ja się zabiję. Ej, ja chciałem się sam zabić. Jezu, co za debil, no debil. Sorry, takich słów używam, ale ja już się przyzwyczaiłem do słowa debil. Tak czy siak, jak znajdę enchanting na S G, bo wiem, że na kopalni, wiem, gdzie jest na kopalni, to mogę sobie zawsze to zrobić, bo mam levela. A póki co pójdziemy na arenę. Wiem, że to wszystko kręcę jak na live, na, jak na krótkim live'ie, ale no trudno, ja nie umiem zatrzymywać nagrania i później wznowić. Ej, odsuńcie się, debile! Szybko, Sergio kropka p l! Zrób coś z tymi, bo oni się tu ucierają i robią i uprawiają śmietankę! Ściągnij go, ja mam pół serduszka! Ej, mam pół serduszka, mam pół serduszka.
Ale fajnie.
No fajne, fajne. Ostatnio sobie pomyślałem, że ten konkurs Eee, dobra. Powiedzmy, że prace będą zbierane...
O, bo już na róże tańczysz.
No, tak jak przedtem. Będą zbierane od dwudziestego piątego listopada do dwudziestego grudnia. Możecie teraz wysłać zawsze na maila, który będzie w opisie. Macie wysyłać linki z, te, z filmikami na YouTubie, pokazując swój obrazek.
No dobra, już nie skacz, bo się nudne robi. Idź coś innego takiego zrób.
I ten.
No idź, a nie udajesz głupka przed innymi.
I co będzie trzeba zrobić? Trzeba będzie
Nasrać. No idź ten, no.
narysować, no zaraz, narysować coś z mojego kanału, co o mnie sądzicie, i napisać wierszyk pod spodem. Tak jak to miał Wertes.
<laughs> Ba.
O mnie oczywiście, albo o moim kanale. Chociaż jest to, chociaż na YouTubie dopiero trzy filmiki wrzuciłem. Dopiero.
Ty idź w walce, nie. Co to jest?
Dobra, ale
Co tam było pisane? Co tam?
jeśli się palisz, to skocz. Jeśli, jak się palisz, skocz. To ja się palę. A, palę się, palę się, palę się i kąpiemy. O, kąpiemy się. Ja nagrywam. Ja nagrywam. Kubik był przedtem jeszcze. O, Xelar kropka p l to on jest trudny rywal. S G Join pięć, to tak się to robi.
Ty lepiej graj.
Dobra, póki co pobawimy się w trolla. Zniknął.
Pali się.
Jest, jest, jest. Jestem na moim ulubionym, dobra. O, już się odlicza. Dobrze widać? No, już lepiej niż ostatnio.
Mhm.
I przepraszam bardzo za tamte oświetlenie, ale słońce zbyt mocno świeciło. Dobra, mam miecz, mam miecz, mam miecz i kawałek zbroi. Dobra, muszę kogoś dorwać z lepszym mieczem albo zbroją. Tak czy siak, dobra, rozejrzę się.
Daj go, daj go.
mister Scorpion, zgiń! Giń! Boom, headshot!
Szybciej.
Dobra, ja szybko tu już tam biegnę, bo tam może ktoś mógł być. Sorry, że nikt mnie nie goni, okej. Kurde, ktoś już tam jest!
Walcz.
Nie, ja sobie popatrzę. A, dobra, szybko to pójdzie jak...
Żelazny nie. Nie. Wow.
Nie, złota zbroja.
No.
Giń! Giń, Emi! No ja.
Ale tam coś było.
Dobra, już ją zostawię, podmienię sobie. To jest lepsze. Tu jest ich sporo, to ich pozabijam. Ej, dlaczego tu nikt nie ma miecza? Tu jest gościu z mieczem. Będzie ciężko. Dobra, bij, bij, jest! Udało się go.
I żelazne te.
Żelazne buty. Fajnie.
Piorun.
Ile tu ludzi ginie? Mam takie pytanko do widzów. O, mogę przecież zrobić... No dobra, już zrobię to tak.
O, jest tu.
Gościu bez miecza. mister Scorpion! Ha!
Idź do góry.
I tam gościu jest, kurde. Nie, nie ma. Czasem mam wrażenie, że mam X-raya. A nie mam, przecież nawet flya nie używam. Nawet nie wiem, chciałem, że istnieje. O, trzy hełmy. Dobra, wszystko będę brać, co będę mógł. Póki co to mogę wszystko wziąć, nawet gówno kocie.
O, złoty miecz właśnie.
O, złote miecz. On ma lepszy... Y Chciałem powiedzieć, że Vertez gada głupoty, nie słuchajcie się go. Złoty miecz zadaje lepsze obrażenia od tego. Yy, od żelaznego, ale jest mało wytrzymały. Sprawdzaliście na przykład na kilofie, jak on szybko kosił kamienie, a jak szybko się niszczył? To jest to samo. Wszystko szybko skosić przewala, ale szybko się też zniszczyć. Dlatego jeśli chcecie komuś zadać większe obrażenia
Szukaj w domkach.
od, od żelaznego miecza, nie chce mi się.
Szukaj, szukaj.
Dobra, to musicie zrobić złoty po prostu, bo złoty ma lepsze obrażenia, jest mało wytrzymały. A jak chcecie, a jak mam się zmienić w diaksowy miecz, to możecie, jak macie jeszcze trzy diamenty, to możecie zrobić ten diamentową, dobra, spokojnie, możecie zrobić diamentową siekierę, która, która moim zdaniem, nie sprawdzałem, ale moim zdaniem zadaje obrażenia złotego miecza i ma wytrzymałość żelaznego.
Idź zobacz, może coś jest. Ty się lepiej rozglądaj.
Więc jeżeli chcecie połączenie tych mieczów, potrzebujecie trzy diamenty. Jezu, dlaczego te pioruny tak się kają? Sprawdzę szybko. Chwila. Dobra, nikt tu nie idzie, to ściszę trochę. pięćdziesiąt procent teraz. Dobra, pójdę do enchanting. Sobie zenchantuję. Mam nadzieję, że trafię na coś dobrego, na przykład na ostrość albo na odrzut. To są fajne. Bo odrzut to tak daleko leci przeciwnik twój.
Chyba tam był ktoś.
Tam jest enchanting. Sprawdzę. Nikt.
Oj, mam pytanie do widzów, którzy lepiej znają Minecrafta. Jak się zbliża? Że jak po prostu można zobaczyć coś, jakby było to bliżej? Ostrość piknie. Czy tak jak pan Śmietanka mówił, że ma lornetkę, to jak to robić? Bo ja nie wiem, za Chiny. Tam jest ktoś, tam jest, tam jest debil, tam jest debil. Debilu, gin! O nie! Ma żelazny, ma żelazny, ma żelazny.
No i co? Łap go!
Łapię go! Mam ostrość, więc po tobie.
Dawaj go! Dawaj go krzywego.
Dlaczego dwóch na mnie? Nie, to ja uciekam. Kurde! Nie! Nie! Tak! Dobra, to wiecie co z...
Patrz.
O!
Ujo! Nie ma, nigdy nie ma z...
O! Latające wyspy, latające wyspy, jest! Dobra, to będzie już ostatnie Survival Games. Mm. Ja też tak robiłem, bo byłem trolem i też tak robiłem z dystansu.
Ten od razu na tego. Daj, daj, dawaj.
Zepchnąć go! Do melonów idź! Do melonów idź, melon kropka p l. Fortuna, gincie no! Aaaa! To jednak nie będzie ostatnie Survival Games. To jeszcze jedno. Mm, gdzie by to było? Na Kraków od razu mówię, że z Krakowa będzie, będą bardzo rzadkie mapy, bo ja tam nic nie wiem. Nic nie wiem, bo to jest głupie. Na środku...
Dobra, wejdź obojętnie gdzie.
Dobra, ale wszędzie trwa gra, nie widzisz? In-game to znaczy trwa gra, waiting to znaczy, że, że zbierają, ale tu nie ma żadnego, więc nie wchodzę. A starting to znaczy, że już odlicza.
No co to jest tam na ten...
To jest Capture the Flag, a tam jest bitwa podkopywania.
Co dawaj tam.
Nie, to będzie w następnym, to będzie w odcinku.